Powiatowe Centrum Integracji Społecznej w Legionowie przyłączyło się do akcji, która jest koordynowana i finansowana ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego, polegającej na przygotowywaniu posiłków dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia oraz osób niesamodzielnych. W warsztacie gastronomicznym naszego centrum przygotowywane są posiłki składające się z zupy i drugiego dania, do których dołączony jest owoc. Przygotowane posiłki dostarczamy do osób wskazanych przez instytucje pomocowe z całego terenu powiatu legionowskiego.
Posiłki będą zróżnicowane, pełnowartościowe, z najwyższej jakości produktów. Mam nadzieję, że będą odpowiadać naszym seniorom i będą smakowały.
Obecnie realizowane zadanie jest już drugim skierowanym do osób potrzebujących z terenu powiatu. Przypomnę, że od dwóch tygodni przygotowujemy posiłki dla podopiecznych Stowarzyszenia Pomocy Potrzebującym Nadzieja. Wsparcie w tym trudnym okresie osób, które nie są samodzielne, które nie powinny wychodzić z domu, jest dla nas bardzo ważne, ponieważ w ten sposób realizujemy misję Powiatowego Centrum Integracji Społecznej, jaką jest pomaganie osobom potrzebującym.
Masz spakowaną zupę oddzielnie i drugie danie jest w torbie, dokładasz do niego zupę i banana i zanosisz. Bo żebyś miał mniej termoforów. Proszę, to jest twoje.